Don't come to America and try to live off my dad.
Listen up, I gotta tell you, there is something you should.
Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale i jak widzicie kolejny odcinek Wizy na Miłość i dzisiaj omówimy parę, o której już wcześniej rozmawialiśmy, mianowicie Andrzej i Elizabeth. Jeżeli nie widzieliście jeszcze pierwszej części tego odcinka o ich całej historii, jak się poznali, to podlinkuję Wam na dole i gdzieś tu na górze też Wam się pojawi. A dzisiaj kontynuujemy, kontynuujemy, słuchajcie, i tak jak widzicie po tytule, kontynuujemy z najbardziej chamską rodziną w Ameryce, można powiedzieć, oni byli w Mołdawii, no, amerykańską rodziną, ponieważ słuchajcie, chodzi o drugi ślub, drugie wesele Andrei i właśnie Elizabeth, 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 potem będzie, że nie potrafię wymawiać, bo nie spolszczam imion. I słuchajcie, to się odbyło w Mołdawii, czyli w kraju, w którym urodził się Andrei. No i jak wiecie, od początku rodzina Elizabeth, w szczególności jej ojciec oraz brat, byli tacy mega anty-Andrei i mimo tego, że oni już wzięli ten ślub, są już dwa lata w tym małżeństwie, mają córeczkę, to ten brat i ojciec tak się uwzięli, żeby jakieś brudy wykopać, jeżeli chodzi o Andrei. I słuchajcie, oni od samego początku wypytywali się, tak jak pokazywałam wam w zeszłym odcinku, w samochodzie właśnie, dlaczego ty się wyprowadziłeś z Mołdawii, dlaczego ty byłeś w Irlandii i tak dalej. Tak się pytali, pytali, pytali. I to się, słuchajcie, nie kończy. To jest ciąg dalszy tego, oni nadal nie mogą pojąć, że facet po prostu chciał mieć lepsze życie.
So how do you like Moldova here?
Things that, that we were talking about when we were coming back from the airport, there was a lot of kids playing in playgrounds after dark. In America, you don't see that.
What brought him to Ireland?
I don't really remember.
Come on, tell us.
He's not gonna tell you.
Get it out of you.
I'm not gonna say.
Red flags. That that that's makes me think that he's trying to hide something. To meet a girl in Ireland that's from America and the potential of him moving to America. How did you guys all feel about that? I mean, did you think, were you supportive?
Don't start with Why are you having a problem with we asking questions about you?
Questions, but you're asking enough like direct questions, not like about my past. But
hello, we're trying to learn about you, dude.
A sami święci nie są, bo jak wiemy, i ojciec oraz wszyscy, prawie wszyscy z rodzeństwa Elizabeth też mają lekko kryminalną przeszłość, o czym właśnie mówiłam w zeszłym odcinku. Ale przejdźmy do tego wesela, słuchajcie, przejdźmy do wesela, ponieważ to był taki odcinek, na który ja strasznie długo czekałam i te wesele było piękne. Ale zanim doszło do tego pięknego wesela, najpierw odbyło się tradycjonalne wesele? Nie, tradycjonalna taka e, ceremonia, więc Elizabeth miała pójść kupić sobie taki tradycyjny strój żony w Mołdawii i było to bardzo słodkie. I już od razu, słuchajcie, mamy komentarz od jej siostry, że och, wyglądasz jak taka słodka kobieta z Mołdawii. I ja to odebrałam tak, jakby ona się nabijała z Elizabeth, a tak po rozmowie z Darrenem mówię, dlaczego oni się tak strasznie nabijają i wytykają niektóre tradycje, bo z tego, co mi wiadomo, to Amerykanie nie mają żadnych tradycyjnych strojów, ani żadnego tradycyjnego jedzenia. Więc dla mnie to jest dziwne, nabijanie się, że och, nie ma białej sukienki, tylko mają tradycyjny strój. Tak, ale to jest właśnie fajne. Moim zdaniem to jest mega. Jak ja widzę takie ceremonie w, gdzieś w Indiach czy w Japonii, strasznie fajnie, że mają te piękne stroje, piękne, drogie stroje, a nie białą sukienkę jak każdy inny wszędzie, co oczywiście to jest no, normalne, ale wiecie, dla mnie to jest takie intrygujące i fajne. Jednak tutaj ta siostra musiała dać swój komentarz, który ja osobiście odebrałam lekko, nie, taki nie, niefajny był. No ale słuchajcie, odbyła się ta ceremonia religijna właśnie w kościele. Elizabeth chyba nie bardzo wiedziała, co się tam dzieje, no bo wiadomo, że ona w tym języku nie mówi. Jednak tuż po tym zaczęło się wesele. Wesele w przepięknym miejscu. Miejsce, które oni wybrali, wyglądało zupełnie inaczej niż wszystkie miejsca, które oni zwiedzali w poprzednich odcinkach. Byli w różnych miejscach, próbowali różnego jedzenia i te wszystkie miejsca były takie, a, okej. Jednak to końcowe przepięknie. Przepiękny stół, jedzenie, oświetlenie. Nie było to moim zdaniem w ogóle kiczowate. Ja osobiście jestem trochę zmęczona patrzeniem na to, że wszyscy, którzy ostatnio, znaczy ostatnio, w ciągu ostatnich paru lat robią jakiekolwiek wesela, myślą, że są tacy oryginalni i wszyscy mają tak samo, bo jest ta cała moda, że jest boho, że jest dużo światełek, dużo zieleni i wszyscy robią to samo, więc fajnie było to zobaczyć troszkę coś innego, a nie, że właśnie tylko światełka w lesie i jest pięknie. To jest piękne, tak, ja, takie wesela są moim zdaniem bardzo piękne, tylko po prostu bardzo popularne i jak słyszę, że ktoś myśli, że jest oryginalny, właśnie projektując sobie salę weselną w ten sposób, to sobie myślę, Boże, serio? Przecież to chyba wszyscy w ciągu ostatnich dziesięciu lat takie właśnie wesela robią. Ale dobra, nie o tym. Następnie wchodzi Elizabeth w przecudnej sukni, wyglądała przepięknie, naprawdę, i ten welon był cudny i no po prostu idealnie wyglądała moim zdaniem naprawdę perfekcyjnie. I oni zasiadają na tym głównym stole i ojciec wydaje się być szczęśliwy, no ale brat od początku już daje jakieś dziwne komentarze. Siostra tak samo, oni są, wydaje mi się, mega zazdrośni, ponieważ w pewnym momencie jedno z nich wspomina, że ten wesele na pewno bardzo dużo kosztowało i dlaczego ojciec zapłacił tyle za te wesele.
Andre and Libby's wedding is so over the top. The way that they were describing this reception was that it was gonna kinda be low key and everything. And then we walk in and it's like, oh, like this is where the all the money is gone that my dad has given them.
Bo jak pamiętacie, jak mówiłam w zeszłym odcinku, ojciec Elizabeth zapłaci, zapłacił za całe wesele w Mołdawii.
Jednak wydaje mi się, że oni w ogóle nie biorą pod uwagę tego, że jest tam zupełnie inna waluta. I takie wesele dla kogoś, kto płaci w dolarach, na pewno było dużo mniejszym wydatkiem niż na przykład takie samo wesele właśnie na przykład w Ameryce, prawda? Jak ja bym miała zrobić e, wesele w Wielkiej Brytanii, gdzie mieszkam, lub takie samo w Polsce, to na sto procent mogłabym mieć takie super wypasione, wymarzone w Polsce za połowę pieniędzy, jakie zapłaciłabym tutaj. Po prostu waluta jest inna, pieniądze są inne i jestem prawie że pewna, że w Mołdawii jest to samo, więc oni patrząc na to mówiąc, że wow, jakie ekstrawaganckie wesele, bo sala jest piękna, bo jedzenie jest takie, są tancerki i występy i że ich wesela w Mołdawii to w ogóle jest show, a nie wesele. To było piękne wesele i na pewno nie kosztowało aż tak dużo, jak myśleli. Nie wiem, osobiście jak ja bym powiedziała coś takiego do kamery i potem obejrzała to w telewizji, to bym stwierdziła, kurczę, mogłam zamknąć buzię, bo wychodzę na mega zazdrosną osobę, jednak jej rodzeństwo nie miało z tym problemu. Dziwiły mnie też komentarze znowu jedzenia, że jedzenie jest dziwne, kiedy tam leży kawior. Kawior, czyli jeden z takich bardziej ekskluzywnych przekąsek, że tak powiem, i oni po prostu patrzyli na to krzywo, mówiąc, co to w ogóle jest, więc ciekawa jestem, jak bardzo ekskluzywni i wiecie, fancy jest jej rodzina, jeżeli uważa, że kawior też jest ble i w ogóle jedzenie poddanych. <laughs> Przejdźmy, słuchajcie, do najważniejszego i najgorszego momentu tego wesela, czyli tego, jak ojciec Elizabeth em, przemawiał do nich. Wziął mikrofon, przemawiał w bardzo kulturalny sposób. Widać, że mimo tego, co się tam pomiędzy nimi działo, zgrzytało, to on akceptuje Andrei w swojej rodzinie i no jest to jednak jego córka i jej szczęście jest najważniejsze. Jednak ten mikrofon zostaje mu odbier- odbierany przez brata, czyli jego syna. I słuchajcie, w tym momencie Charlie, czyli właśnie brat Elizabeth, już miał o jeden drink za dużo w sobie. I mimo tego, że ojciec próbuje mu nie dać tego mikrofonu, to on mu wyrywa ten mikrofon, no i zaczyna mówić.
Right.
I just say, um, don't come to America and try to live up my dad. Don't ask my dad. Okay?
Najlepsze jest to, że większość gości na tym weselu nie miała pojęcia, co oni mówią, więc Elizabeth stwierdziła, że zakończy to po prostu klaskaniem i takim uuu, dobrze. I wiecie, nikt w sumie nie wiedział, co się dzieje. Plus tam paru osób po stronie Andrei, które rozumiały, co, co się dzieje, jednak no powiem wam, nie, nie fajna sytuacja. Więc Andrei chciał być tym większym facetem w sytuacji i zabrał tego brata na zewnątrz i po prostu powiedział, że nieważne, co pomiędzy nami było, to jest wesele moje i twojej siostry. Proszę, abyśmy dzisiaj się dobrze bawili, nie walczyli. Jednak mi się wydaje, że od samego początku ten brat strasznie, strasznie, strasznie chce sprowokować e, walkę z Andrejem. Już nie raz, nie dwa była sytuacja, gdzie oni byli bardzo blisko, aby pobić się fizycznie i wydaje mi się, że Andrzej na pewno by pokonał Charliego. I tutaj jest bardzo dużo po prostu e, takiej jakby manipulacji i zauważyliśmy to z Darenem, oglądając wszystkie odcinki właśnie z tą parą, że rodzina Elizabeth przyciska po prostu guziki Andrzejego, żeby go jak najbardziej wkurzyć. Pytają te same rzeczy, cały czas są jakieś jakieś brudy wyciągać. I wiecie, jak wciskacie ten guzik ileś razy, to w końcu to, w końcu to, to coś, to ktoś wybuchnie. Oni po prostu czekają na to, ale w momencie, w którym Andrzej powie coś, czy zachowa się troszkę nie tak, to jest od razu, a widzisz, on jest agresywny, on jest taki, on jest taki. Ale to oni popychają go w tę stronę, więc on jak bardzo stara się, wiecie, utrzymać swoje emocje, no to jednak jak ktoś was cały czas popycha, no to w końcu się wybuchnie. No, koniec końców wesele było przepiękne i wszyscy się dobrze bawili, nawet brat sobie tańczył. Widać było, że za dużo, za dużo się napił i prawdopodobnie jest mu z tym głupio, ponieważ w odcinku Tell All, który był wyemitowany na zasadzie rozmowy tak jakby na Skype'ie, na Zoomie, no bo wiadomo jakie czasy, no to brat Elizabeth powiedział, że wypił za dużo i jest mu troszkę wstyd. Czy widać było, że jest mu po prostu troszkę wstyd, ale w momencie, w którym Andrzej powiedział, że w jakiejś tam sytuacji wypił za dużo alkoholu i niepotrzebnie się zdenerwował na tego brata, to brat powiedział, że alkohol nie powinien być twoją wymówką. Jednak alkohol był wymówką w jego sytuacji, jeżeli chodzi o wesele, więc no nie wiem, coś mi tu, nie wiem dlaczego oni tak strasznie uczepili się tego Andrzejego, ponieważ oni są nadal razem, wydają się być szczęśliwi, zdecydowali się na drugi ślub, na drugie wesele, mają córkę, nadal są razem do dnia dzisiejszego i powiem wam, że nie ma z nimi żadnej jakiejś dramy związanej. Jest po prostu duża zazdrość. Siostra Elizabeth nie mogła wytrzymać i zapytała się ojca, za ile wesel swoich dzieci zapłaciłeś. Ja odnoszę takie wrażenie, że on sam nawet nie wie, po czym ona mówi, że za trzy i że to nie było ani jej wesele, ani Charliego, czyli tego brata obecnego na weselu. Nie, nie bardzo rozumiem, dlaczego ona takie miała straszne pretensje, że ojciec nie zapłacił za jej wesele. Elizabeth po prostu przyszła i powiedziała, tato, czy zapłacisz? Tak. Więc może ten ojciec jest taki, że potrzebuje po prostu tego, by dane dziecko zapytało się po prostu twarzą w twarz, tato, zapłacisz? I on wtedy nie potrafi odmówić. Może być tak, że to jest jego ulubiona córka, chociaż moim zdaniem nie ma czegoś takiego jak ulubione dziecko w rodzinie, jednak na pewno zauważyłam to przy osobach w moim wieku, które mają rodzeństwo. Często jest jednak tak, że nie tyle, że jest ulubione dziecko, tylko że jest takie, któremu się bardziej pomaga. Takie, które jest, o, bo tobie trzeba, o, bo tobie, wiecie o co chodzi. I to nie znaczy, że dana osoba kocha to dziecko bardziej od, nie wiem, syna czy drugiej córki, tylko o to, że właśnie zawsze się jakby pomaga bardziej tej jednej osobie, więc może tutaj o to chodzi, że Elizabeth jest bardziej, nie wiem, ojciec jest bardziej taki, że trzeba jej pomóc. Nie wiem, mogę tylko wymyślać, ale widać, że jest po prostu jakaś, ale widać, że tutaj jest głębszy problem niż Andrzej i to, że oni ponoć żyją e, dzięki pieniądzom właśnie ojca Elizabeth, a Andrzej jest taką przepustką, żeby się po prostu wyżyć na, na tej całej sytuacji. Kolejnym wątkiem, który był poruszony w tym odcinku Tell All, czyli jak już program się skończył i wszyscy potem rozmawiają na temat tego, co się działo, było to, że Andrzej nadal nie ma pracy. Nie wiem, dlaczego jest taka straszna nagonka na niego, że on nie pracuje, ponieważ tak jak sam powiedział,
She's making enough money, so I have to pay somebody else that we don't know to sit with my child.
Daycare. Yeah.
And that's making enough money, but I can stay at home and I can enjoy My daughter and raise her properly because I'm the father and there's nobody else who can that job better than me.
Yeah, no, I get, I get. Absolutely.
Miało to bardzo duży sens, ponieważ on powiedział, że ona pracuje, zarabia dobrze, a on jest w domu z dzieckiem. I w momencie, w którym on pójdzie do pracy, to pra- większość lub prawie cała jego pensja pójdzie na opiekę nad dzieckiem, więc ma to troszkę mało sensu, prawda? A dziecko jest wtedy z obcą osobą. I to jest takie coś, co wydaje mi się występuje w życiu codziennym wielu par. Wiele osób wraca do pracy, a potem okazuje się, że prywatna niania, niania kosztuje tyle samo, ile zarabiamy w ciągu miesiąca lub trzy czwarte naszej wypłaty i się myśli, kurczę, nie ma to sensu. Jakby jedyne co to, że może ktoś się spełnia zawodowo i wraca do pracy, ale cała wasza pensja idzie na opiekę nad dzieckiem. Trudna sytuacja i wydaje mi się, że też wszyscy naskakują, bo on jest mężczyzną. Ale dlaczego kobieta, dlaczego nie może być ojciec, który zostaje w domu? Dlaczego zawsze musi być kobieta, która zostaje w domu? Więc wydaje mi się, że jeżeli im pasuje taki układ, to nikomu nie powinno po prostu nic do tego, bo im to pasuje. Więc jestem ciekawa, jakie jest wasze zdanie, ale wydaje mi się, że tutaj takie lekko seksistowskie komentarze, że to właśnie może Elizabeth powinna być w domu, a on powinien pójść do pracy. Z tego co widzę, oni są już razem ponad cztery lata i jakoś taki układ im pasuje. Więc to było tyle, jeżeli chodzi o update o Andrei i Elizabeth. Jestem ciekawa, czy będą pojawiali się w kolejnych odcinkach, e, może w jakimś nowym sezonie czy coś. E, mają kanał na YouTubie, który nie odniósł jakiegoś super sukcesu. Mają ponad pięć tysięcy subskrybentów, a ich filmy mają około tam od pięciu do ośmiu tysięcy odsłon, więc jak na osoby, które były w telewizji, nie jest to jakieś ogromne osiągnięcie w porównaniu na przykład do tego, co robi teraz Larissa i Colty, ale wydaje mi się, że tego, że po prostu aż tam aż tak dużo dramy nie było. Ta drama była pomiędzy rodziną a daną parą, a nie pomiędzy, po, po, pomiędzy nimi dwoma, więc dajcie mi znać, co myślicie na temat tej pary i na temat tej rodziny, bo moim zdaniem to naprawdę rodzina jej się trafiła dosyć taka chamska i jakby nietolerująca osób, które nie są e, z Ameryki. Ale to tylko moje zdanie, więc ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie kolejnego odcinka. Pamiętajcie o łapce w górę, jeżeli lubicie te odcinki, o subskrybowaniu mojego kanału, by być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. Zapraszam też na mojego Instagrama i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!